Zostało tylko dziesięć minut.
A nadal jest remis.
Tutaj, El Matador!
Hej!
Niekryty!
Podaj do mnie!
Shaker i Joe byli wolni.
Dzisiaj El Matador walczy też ze swoimi o piłki.
Ten egoizm może ich kosztować mecz.
Dogrywka rozpoczęta!
El Matador! Halo!
Kto pierwszy strzeli, wygra mecz.
O, El Matador zaprosił go do współpracy.
I o nim zapomniał.
Stary, spróbuj pomyśleć o zespole, a nie tylko o sobie.
Myślę tylko o bramkach.
Czemu grasz samolubnie?
Ja? Nie!
Przez to przegramy mecz!
Jeżeli ja nie strzelę, nikt inny nie da rady. Po prostu gram na swój sposób.
Wiesz co? Spróbuj podawać.
Odczep się ode mnie, zrozum, że chciał.
Nikt nie przyjął!
Hej, El Matador! Skup się bardziej!
Niczym ping-pong, a Supa Strikas są siatką.
A teraz o dzisiejszym słabym meczu. Zawinił El Matador. Hydry liczą na podobną grę w meczu rewanżowym, a nawet mają nadzieję zdobyć jeszcze więcej goli.
Jak to mamy nadzieję? <laughs> Jak tak będą grać, to nie mają z nami najmniejszych szans.
Czas.
El Matador, halo, otrząśnij się! Dzisiaj dzień waszej klęski!
Muszę strzelić, by grać dalej i spełnić oczekiwania mych fanów.
Gotowy stosować się do praw Hinlon?
To jest futbol, Shaker, nie Hinlon. Gra się twardo i szybko. Muszę strzelać, by przekonać wszystkich, że nadaje się na napastnika.
O nie!
<laughs> Trener będzie dumny.
Chyba El Matador się nie zmienił od przegranej.
Obrona czerwono-białych ma co robić, gdy tak gra.
Stary, nie odchodź od zasad Hinlon tylko z powodu swoich fanów.
Proszę, nie graj tak, bracie!
El Matador na skrzydle? Strzelił na wiwat! Na co on liczył?
W takich drużynach nie jest dziwne, że gdy jeden gracz nawala, cała precyzyjna taktyka bierze w łeb.
Kapitan Strong czeka na piłkę.
Gol dla Hydr!
Supa Strikas nie grają zespołowo.
Jest jeden zero dla Hydr. Nie wykluczam, że stracą więcej bramek.
Jeden z graczy białych ma kontuzję.
El Matador! Dlaczego strzelasz sam, zamiast podawać?
Moim zadaniem jest strzelanie goli, tylko to.
Nie! Współpraca i granie zespołowe jest twoim zadaniem. Nie zapominaj o tym.
Przepraszam.
Słuchaj, jeszcze nie koniec, ale musimy grać razem. To drużyna czy co?
Supa Strikas na trzy!
Raz, dwa, trzy!
Supa Strikas!
Powiedz tylko, co chcesz, a zrobię to.
Ha, ha! Shaker coś kombinuje!
Tak, zaczyna tworzyć jakąś formację.
Bądź gotów. Podanie może przyjść w każdej chwili.
W podaniu zawrzyj wiadomość.
Piłkę masz raz. Popisz się!
El Matador!
Supa Strikas wyrównują!
A tłumy wprost oszalały!
Ale dla Supa Strikas to jeszcze nie koniec!
O, fantastyczny gol słynnego kapitana czerwono-białych!
Haha! I to na chwilę przed końcem!
Właśnie tak Supa Strikas zmienili porażkę w wygraną!
Bardzo przepraszam, szefie. Nic nie strzeliłem.
Grałeś drużynowo i wygrałeś. To się liczy.
Czyli zostanę w zespole?
Jasne, że tak.
Skąd wziąłeś ten fantastyczny pomysł na tak przedziwną formację?
Z Solinezji.
So... co?
<laughs> To pomysł trenera. Tylko jego.
Eee, cóż, to już wszystko. Wracamy do studia. Solinezja? A, Hinlon!
Pozostało nam jedno.
Dokąd znowu lecimy?
Odwiedzimy mnichów z Solinezji.
Lecimy do Kena?
To Kin.
Ken?
Ech, tak, jasne.
Czemu? Dobra, lecz nie grajmy już w Hinlon. Dobra, Shaker?
<laughs> Dobra.